Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z Farming Simulatora piętnaście i w dzisiejszym odcinku zajmę się zbieraniem trawy, którą w poprzednim odcinku skosiłem oraz zgrabiłem. Użyję do tego mojego New Hollanda T sześć oraz tej tutaj przyczepy marki Bergmann. No więc zaczynajmy. <clears throat> Plan na dzisiejszy odcinek jest zebranie właśnie tej trawy, wysypanie jej w biogazowni oraz zebranie to, tą samą przyczepą tamtej słomy w oddali i wysypanie jej w zagrodzie dla krów. Mimo iż krów nie mam, ale już będzie na przyszłość. I w dzisiejszym odcinku mam dla was dwie w miarę duże informacje. Wszystkie związane z Farming Simulatorem piętnaście. <clears throat> Wybaczcie mi tą chrypę. Pierwszą informacją jest to, że na oficjalnej stronie Farming Simulatora zostało ujawnione nowe D L C do Farming Simulatora piętnaście i nie, nie jest to właśnie D L C Holmer, które to właśnie m-, mówiłem parę odcinków temu, że takie D L C jest właśnie planowane. I właśnie nie jest to D L C Holmer, tylko znienacka wyskoczyło nam D L C z maszynami marki J C B. Znajduje się tam pięć maszyn marki J C B, dwa ciągniki, a reszta to ładowacze, dwa przegubowe ładowacze, no czyli te, co ja mówię, to są te ładowacze kołowe, ale ja mówię na to przegubowe, oraz jeden ładowacz taki mały, to wygląda jak Bobcat, wiecie, takie kopareczki małe Bobcat są, się nazywają. I oczywiście jest też parę przystawek, jak jakaś łycha, widły do bel, czy coś w tym stylu, są właśnie tego typu przystawki w tym D L C i szczerze mówiąc, ja z-, nigdy nie liczę tych przystawek do tura właśnie, znaczy do tych ładowaczy. I bez tego właśnie w tym D L C jest tylko pięć maszyn. Dwa ciągniki i właśnie trzy ładowarki. I to kosztuje na oficjalnej stronie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli dziesięć euro. Czyli wiadomo ile to wyjdzie w złotych. Yy, około czterdziestu. I D L C ukaże się drugiego kwietnia. Czy kupię? Podejrzewam, że nie. dziesięć euro za trzy maszyny. Tfu, za trzy, co ja gadam, za pięć maszyn. To jednak trochę według mnie za dużo. Mówię, D L C musiałoby być jak D L C Titanium, żebym ja kupił jakieś do Farming Simulatora. Bo naprawdę za pięć maszyn, no już szkoda, że to właśnie... No J C B to taka fajna firma nawet, coś nowego w końcu w farmingu, bo takiej marki jeszcze nie było. No ale ja na pewno nie będę wydawał dziesięć euro na pięć maszyn, no bez przesady.
Zwłaszcza najfajniejsze w tym D L C są właśnie te dwa ciągniki. Jeden jest taki mniejszy i on tam ma chyba dwieście koni, czy sto ileś. I ten większy ma trzysta ileś koni, więc to jedyna fajna rzecz w tym D L C, ale niestety nie kupię go, bo według mnie troszeczkę zbyt dużo kosztuje, ma zbyt małą zawartość. Oczywiście link w opisie do filmiku, żebyście sobie mogli bardziej popatrzeć na te D L C na oficjalnej stronie. Drugą informacją jest <clears throat> to, że w Biedronce będziecie mogli sobie kupić Farming Simulatora piętnaście na P C, jeżeli go jeszcze nie macie. I to taniej niż w internecie zwykle jest. Bo od drugiego kwietnia do któregoś tam, już wyleciało mi z głowy, ha, tydzień będzie, czy tam, nie, dwa tygodnie ha, będzie ta oferta właśnie w Biedronce. Od drugiego kwietnia będzie w Biedronce dostępnych pięć gier i właśnie między innymi Farming Simulator piętnaście. Będzie kosztować pięćdziesiąt złotych, czyli no to jest taniej niż w większości chyba tych sklepów internetowych, bo Farming zwykle kosztuje jakieś sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, a w Biedronce i czasami trzeba jeszcze za przesyłkę dopłacić, a w Biedronce będziecie mieli wersję pudełkową, y, tą standardową edycję za pięćdziesiąt złotych, więc jeżeli ktoś nie ma, to naprawdę to jest świetna okazja, żeby sobie kupić Farming Simulatora piętnaście. Pamiętajcie, od drugiego kwietnia pięćdziesiąt złotych w Biedronce. No i są jeszcze pozostałe cztery gry, między innymi Spin Tires, czyli taka gra symulacyjna, w której chodzi o to, żeby przejeżdżać kolejne trasy po takim błotnistym terenie, przeróżnymi dużymi maszynami. Jest to gra symulacyjna i kosztuje czterdzieści złotych. Będzie też można kupić Euro Truck Simulator dwa, y, złotą edycję, czyli tą ze wszystkimi dodatkami. I ona już będzie kosztować pięćdziesiąt złotych. Do kupienia będzie też Car Mechanic Simulator dwa tysiące piętnaście, czyli właśnie ten symulator mechanika samochodów, najnowszy, bo wcześniej był dwa tysiące czternaście, a teraz jest dwa tysiące piętnaście. I co ciekawe, wraz z pojawieniem się w ofercie w Biedronce, on będzie miał swoją premierę. Czyli on od razu na premierę zadebiutuje w Biedronce. Będzie kosztować czterdzieści złotych. Jeżeli ktoś lubi sobie właśnie... To też jest gra symulacyjna, jeżeli ktoś sobie będzie... Bo w niej można naprawiać samochody, więc jeżeli ktoś to lubi, to sobie fajnie może tą gierkę kupić. czterdzieści złotych to też nie jest dużo, bo właśnie w Biedronce jest zawsze taniej. I ostatnia gra, bo wszystkie poprzednie były symulacyjne, jest inna, jest to strzelanka. Jest to polska gra od studia C I, C I Games. Z Enemy Front się ta gra nazywa. I no już pełna przyczepa. Słuchajcie, jednak mniej tej trawy tutaj mam niż się spodziewałem. I nie wiem, co z nią ro-, co z nią zrobić.
Albo do biogazowni, albo już tam dla krów ją zawiozę. Szybka decyzja. trzydzieści osiem tysięcy, no. Dobra. Nie spodziewałem się, że tej trawy będzie aż tak mało, szczerze mówiąc. Więc wysypię już tam ją w tym silosie dla krów, żeby mieć na przyszłość. Niestety na maszyny do krów będę musiał zarobić w żniwach oraz w lesie. No nie skończyłem o tej grze. Właśnie ta gra Enemy Front, ona będzie kosztować czterdzieści złotych. Yy, ona przedstawia wydarzenia z Powstania Warszawskiego. Takie średnie oceny miała, ale może się wam spodoba. Zresztą yy, link, jeżeli chcecie o tym poczytać troszeczkę więcej, to link do właśnie gier, które znajdą się w ofercie Biedronki, znajdziecie w opisie do filmiku. Ja to wciąż czekam, aż zostanie udostępniony zwiastun wersji konsolowej, bo oni póki co to powiedzieli informacje, ujawnili datę premiery, pokazali parę screenów, a ja czekam, aż oni właśnie pokażą nam jakiś zwiastun. Dobra. Jeszcze tam z następny raz też się może skosi trawy. Się tu dosypię, przykryję, już będę miał zapas kiszonki dla krów na przyszłość. Szczerze mówiąc, naprawdę spodziewałem się, że tej trawy będzie troszeczkę więcej. No ale zapomniałem, że to nie jest, że to jest mniejsze pole niż ja na swoim save'ie się zajmowałem tą trawą, bo ja właśnie na tym polu na wprost miałem trawę. O, tutaj sobie właśnie maszyny poustawiałem, bo na swoim save'ie też właśnie zostawiałem te wszystkie maszyny zielonarskie właśnie w tym miejscu. Dobra, teraz jedziemy zebrać słomę. Tak, jeżeli właśnie się zbiera tutaj trawę, to właśnie mało jej wychodzi, ale no może jak będę robić belę, to z tego pola uda mi się w miarę dużo tych bel uzyskać. Dobra, zbieramy.
Czasami widziałem, jak parę ludzi, którzy zajmowali, których zajmowa-, no, którzy zajmowali się nagrywaniem Farming Simulatora piętnaście. Rzadko, ale zdarzało mi się to zauważyć, jak patrzyłem parę gameplay. Nawet nie pamiętam, kto to dokładnie był, ale no nieważne, kto to był. Ważne, że założyłem taką rzecz, że jak zaczynali rozgrywkę, czyli kupowali takie, wiecie, początkowe maszyny, te, które według nich im by się najbardziej opłacało, to w jednej z wielu ich początkowych zakupów znajdowała się przyczepa, o właśnie ta. I oni tą przyczepą zbierali słomę, tu właśnie po zbożu, i sprzedawali w tamtym punkcie na mapie, co tam jest w oddali. Zresztą wam pokażę go zaraz. Oni tam sprzedawali słomę, ale powiem wam szczerze, bo myśleli, że na tym zarobią, ale jak ja to testowałem na swoim save'ie, to powiem wam, że to jest kompletnie nieopłacalne. Ktoś powie, no ile tam, kupię tą początkową przyczepę za dwadzieścia dwa tysiące, słoma się sama robi, no bo przecież wystarczy, że włączycie opcję, żeby ta, żeby ta słoma nie była siekana i ona sobie leży na polu, wystarczy ją zebrać. No niby tak, ale zanim się ta przyczepa zwróci, to trzeba troszeczkę poczekać, a później i tak są z tego naprawdę małe zyski. Zresztą wysypię dla krów tyle, ile będę mógł, bo tam chyba jest, no tam jest ograniczona przecież ta y, liczba słomy, jaka może być wysypana, po, zaścielona właściwie tym krowom, a resztę sprzedam właśnie w tamtym punkcie sprzedaży. I zresztą sami zobaczycie, ile to wyniesie. Ile na tym się zarobi. O, fizyka, super, w farmingu. No ja wciąż czekam, aż ten patch następny wyjdzie. Już coraz bliżej. Podejrzewam, że dwa trzy tygodnie max. Następnym ciągnikiem, jaki sobie kupię, będzie ten case, najprawdopodobniej.
To już takie plany sobie robię. To będzie właśnie ten case. Będę to kupował praktycznie po kolei te wszystkie ciągniki. On ma dwieście trzy konie, czyli więcej niż New Holland czy mój Same. Dobra, sypiemy. Tu już to tak za dużo. O, widzicie? Ledwo co tylko wsypałem i to już jest pełne. No przynajmniej będę to już miał załatwione na przyszłość. Teraz tutaj zawrócić tylko. I resztę jadę sprzedać na farmie. Sami zobaczycie, że to są naprawdę y, słabe zyski z tego. Ktoś powie zawsze coś, no ale według mnie to jednak się nie opłaca. Chyba że gracie na najwyższym poziomie trudności. No wtedy to wiadomo, jeszcze mniej kosztuje ta słoma, ale na najwyższym to czasami po prostu każdy pieniądz się liczy. Tam dość wolno się zarabia. Jeżeli na przykład kupiliście przyczepę samozbierającą w intencji zbierania nią trawy, ale macie możliwość również zebrania słomy, to no jednak na tym najwyższym poziomie trudności się może to troszeczkę opłacić, bo tam się naprawdę liczy każdy pieniądz. Tak samo według mnie na najniższym poziomie się nie opłaca robić tych misji, co są. Może w sumie kiedyś zrobię którąś, żeby wam w ogóle pokazać, jak to działa, bo ja nigdy nie robiłem tych misji nawet w trzynastce. Może wam kiedyś pokażę, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. No ale według mnie to jest w ogóle nieopłacalne. A, dozbieram sobie, żeby była pełna przyczepa. To jest, misje są najbardziej opłacalne właśnie na wyższym poziomie trudności, bo wtedy to właśnie każdy pieniądz się przydaje.
No i dobra, jest pełna przyczepa, czyli trzydzieści osiem tysięcy litrów. Czy tam ton, ja już czasami się gubię właśnie w tych jednostkach farmingu. Nie jestem pewien, w jakich oni to liczą. A gdzie żeś wjechał? Pod dach. Tu się właśnie znajduje ten skup. No i patrzcie. Mam tysiąc, no minus tysiąc euro. A jak sprzedam właśnie tutaj słomę, to będę miał. To jest ta przyczepa strasznie wolno sypie. No, zarobiłem jakieś pięć tysięcy euro, więc widzicie trzydzieści osiem tysięcy litrów, a ja zarobiłem jakieś pięć tysięcy euro, więc to jest naprawdę nieopłacalne, słuchajcie. Zanim by mi się ta akurat przyczepa zwróciła, to ja bym uhuhu, tyle musiał się tutaj narobić, nazbierać tej słomy, więc sami widzicie, to jest nieopłacalne. Ok, ale w tym odcinku to już by było wszystko. Pamiętajcie, sprawdźcie linki w opisie do filmiku, tam znajdziecie link do omawianego przeze mnie wcześniej D L C J C B oraz do tego, jakie gry znajdą się w ofercie Biedronki, czyli właśnie Farming Simulator piętnaście będziecie sobie mogli kupić za pięćdziesiąt złotych. A co w następnym odcinku? Albo żniwa, albo pojadę do lasu. Piszcie właśnie mi, możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Okej, ale dzięki za oglądanie. W tym odcinku to już wszystko. Cześć.